Wow, co za wspaniała impreza z okazji chińskiego Nowego Roku. Mmm, mniam, mniam. Chad i Smok dobrze się bawią. Staw z życzeniami. Czy chcesz wypowiedzieć życzenie? Czego sobie życzyłeś? Jerry lata. Czas na transformację! Uff, było blisko. Jerry życzy sobie stać się najpotężniejszym smokiem w mieście samochodu. To się spełniło. Teraz jest poza kontrolą. Nie zamierzasz ugasić pożaru?
Mm.
Spójrz nad siebie. Ten smok jest na twoim tropie.
Mm?
Uważaj, latarnia się pali.
Mm. Mm? Mhm.
Ta drabina jest mega pomocna w trudno dostępnych miejscach.
Oh.
Jerry, proszę, przestań. Chiński Nowy Rok to dzień świętowania. Nie, nie latające lampiony. Szybciej, superciężarówko.
Hey. Uh-huh. Mm. Uh-huh. Mm?
Potrzebujesz swojego gadżetu.
Uh-huh. Hey.
Super hak!
Aha.
Dobry wybór!
Ha. Hmm. Aha. Hey. Hey.
Uważaj, ostatni lampion zbliża się za bardzo do drzew. Wspaniale, koniec z latającymi lampionami.
Mhm.
Oj, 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 ten smok ma za dużo energii.
Mm.
Super! Teraz musisz powstrzymać Jerry'ego. Teraz go masz, super ciężarówko.
Uh-uh-uh.
Nadlatuje smok.
Hey. Ha. Uh-huh.
Tego się nie spodziewał. Basen zakończył jego życzenie. Jest już sobą. To było bardzo niebezpieczne, Jerry.
Mm.
Takie piękne fajerwerki. Dalej, Jerry. Jerry jest teraz dobrym smokiem. Wszystkiego najlepszego w nowym roku! O nie, na placu budowy wybuchł pożar. Wow, oddział ratunkowy już tu jest. Pospieszcie się, chłopaki. Billy, Edna, nic wam nie jest? Nie martwcie się, ratunek nadchodzi. O nie, ten wypadek powoduje korek. Jak zamierzasz dotrzeć na plac budowy? Matylda wie, jak utorować sobie drogę.
Uh-huh.
Co za bałagan! Czas na transformację i pomoc Matyldzie.
Mm-hmm.
Oddział ratunkowy, rozdzielmy zadania. Frank, Dane nadal jest na placu budowy. Musisz go uratować. Amber, upewnij się, że Billiemu i Ednie nic się nie stało. Policjanci, ruch drogowy musi być zorganizowany. Do dzieła!
Uh-huh.
Dobra robota, tak trzymać. O nie, Edna i Billy są za ciężcy dla Amber. Możesz pomóc Amber?
Uh-huh.
Spokojnie. Gotowi? Ruszamy! Świetna robota. Teraz postawmy Billy'ego na miejsce. Billy i Edna potrzebują pomocy medycznej.
Hmm.
Amber, czy wiesz, jak im pomóc? Świetnie! Billy i Edna czują się teraz znacznie lepiej. Patrzcie, Frank pomógł Dane'owi wydostać się na zewnątrz, ale on utknął w środku ognia.
Hmm.
Tam jest Frank. Frank nie jest w stanie sam poradzić sobie z ogromnym pożarem. Uważaj! Było blisko. Połączmy siły i wydostańmy się bezpiecznie. Niesamowite chłopaki. Ogień jest zbyt duży tylko dla was dwóch. Ale wygląda na to, że macie pomoc. Wszyscy są gotowi, żeby zatrzymać ogień. Czas na walkę z ogniem. Świetna praca zespołowa, przyjaciele. O nie! Wygląda na to, że jest kolejny nagły wypadek w mieście samochodów. Jedziemy. Pracując jako zespół, możemy wszystko! Dzisiaj jest Monster Truck Show Miasta Samochodów. O nie, Marley jest chory i nie będzie w stanie wystąpić. Nie martw się, Marley. Tom ma robota, który cię zastąpi. Robot wykonuje swój pierwszy wyczyn. Auć! Robot wymknął się spod kontroli. Tom potrzebuje twojej pomocy, superciężarówko. Uważaj na Waltera. Robot Monster Truck wymknął się spod kontroli. O nie, robot wykonuje akrobację na ulicy. Walter jest w niebezpieczeństwie, superciężarówko. Czas na transformację.
Monster Truck? Uratujmy Waltera przed robotem. Walterze, odsuń się! Niezły ruch. Jesteś teraz bezpieczny, Walterze. Myślę, że robot wierzy, że rzucasz mu wyzwanie, superciężarówko. O nie, robot zamierza wykonać kolejną akrobację. Robocie, zatrzymaj się! Co za bałagan! Superciężarówka nie chce grać w twoją grę, robocie. Nie na ulicach. Dobra robota, superciężarówko. Robot jest rozczarowany, ale nie chce przestać. Robot zmierza w kierunku otwierającego się mostu. Zrobi sobie krzywdę. Most to niebezpieczne miejsce do wykonywania akrobacji, robocie. Uważaj! O nie, on zaraz wpadnie do kanału. Robot potrzebuje twojej pomocy, superciężarówko. Czas na użycie gadżetu.
Aha.
Promień telekinetyczny pomoże, ale najpierw postawmy go z powrotem na koła. Świetnie! Zabierzmy robota z powrotem do Toma, żeby mógł go naprawić.
Uh, mhm.
O!
Mhm.
Tom, naprawmy system robota i przywróć mu porządek.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. He he.
Nie martw się, robocie. Tom naprawi twoje koło.
Mhm. Mhm. Ha ha.
Robot jest gotowy do występu. Marley czuje się teraz znacznie lepiej i jest gotowy do rozpoczęcia zawodów.
Mhm. Mhm.
Superciężarówko, czy chciałbyś wziąć udział w pokazie Monster Trucku? Konkurencja jest silna. Zobaczmy, co potrafisz, superciężarówko. Wygląda na to, że mamy zwycięzcę! Pielęgniarki, co się stało? O nie, jest nagły wypadek. Na szczęście superciężarówka jest tutaj, żeby wam pomóc.
Światła są czerwone! Zatrzymajcie się! Amber, ruszaj dalej na pomoc! Superciężarówko, musisz zatrzymać robota! O nie! Przez ten wypadek robot stracił kontrolę nad sobą! Superciężarówko, czas na transformację! Gary, ruszaj! Nic ci nie jest? Musisz go powstrzymać, superciężarówko!
Mhm.
Zatrzymajmy robota, zanim zrobi komuś krzywdę! Massimo, robot jeździ bez kontroli. Lepiej uważaj! Superciężarówko, robot wciąż ma zawroty głowy po wypadku. Robocie, stój! Jesteś już bezpieczny, Massimo. Nie martw się. Superciężarówka powstrzyma robota przed wywołaniem większego chaosu. Nie zapomnij spojrzeć na lewo i prawo, Walterze. Teraz możesz przejechać przez ulicę. Cofnij się, Walter! Robot wymyka się spod kontroli. Superciężarówko, Walter jest w niebezpieczeństwie. Superciężarówka jest tu, by cię chronić, Walterze. Jesteś teraz bezpieczny. Pomożemy ci przejechać na drugą stronę jezdni. Bądź bezpieczny, Walterze. Superciężarówka wciąż ma robota do złapania. O nie, robot jedzie w kierunku kanału. Robot jest nieprzytomny, nie słyszy cię. Musisz interweniować, superciężarówko. Było blisko. Nie możesz prowadzić w takim stanie, robocie. To musi się skończyć.
Mhm.
Czas użyć gadżetu.
Uh-huh.
Lina holownicza sprowadzi robota z powrotem na drogę. Bardzo blisko. Musisz spróbować jeszcze raz. Superciężarówko, powinieneś ostrzec samochody przed niebezpieczeństwem. To działa. Robot jedzie w kierunku ślepego zaułka.
To działa! Jesteś bezpieczny, ambulansie robocie. Zapewnimy ci opiekę medyczną. Teraz, kiedy nic ci nie jest, musisz przeprosić za bałagan, który spowodowałeś. Wygląda na to, że ona czuje się winna. Czy jej wybacza?